Witajcie w kolejnym krótkim materiale wideo. My nadal kontynuujemy naszą siostrzaną rozmowę o książce.
Może się przedstawimy najpierw. Ania i Ola Ułańskie.
Z tej strony Ola i Ania Ułańskie. Kontynuujemy rozmowę właśnie o książce Nieustępliwy Tima Groovera, także zapraszamy Was serdecznie, jeżeli pierwszy odcinek Was zainteresował i jakby dał informację o tym, że to jest książka, o której warto chociaż posłuchać i dowiedzieć się o niej więcej, to zapraszamy Was do oglądania dalej.
Tak, i tutaj sobie po prostu z Olą porozmawiamy troszeczkę o naszych wrażeniach na temat tej książki. I na początek przeczytam Ci króciutki fragment.
Mhm.
Dochodzenie na szczyt nie jest tym samym, co pozostawanie na nim. Sprawdza się to w każdej branży. To, że dostajesz pracę, nie znaczy, że ją utrzymasz. Zdobycie klienta nie gwarantuje, że zostanie z tobą na zawsze. Większość ludzi raczej to rozumie. Dostają wielką szansę i zazwyczaj zdają sobie sprawę, że teraz muszą się pokazać i zarobić na swoją wypłatę, pracując jeszcze ciężej, by udowodnić, że na nią zasługują. Kiedy jednak jesteś sportowcem, który szybko się wzbogacił, dzień podpisania kontraktu może z łatwością stać się początkiem końca. Już jesteś na piedestale, masz w garści umowę z firmą obuwniczą, <laughs> jesteś znany już nie tylko za sprawą drużyny, w której grasz, ale sam tworzysz markę. Zamiast całe lato pracować nad swoją grą, jeździsz po świecie i reklamujesz odzież sportową. Grupa Twoich przyjaciół wzrosła dziesięciokrotnie w porównaniu z zeszłym tygodniem, a Ty nie rozmyślasz już o tym, co możesz wnieść do meczu, ale o tym, co gra może dać Tobie. I to jest
Mhm.
dokładnie tak, że ja o tym niby wiedziałam, ale bardzo się cieszę, że te zdania tutaj padły, bo one mnie jeszcze bardziej na tej ziemi jakby utrzymają.
Mhm.
I rzeczywiście jest tak, że ta praca, tak jak rozmawiałyśmy w poprzednim odcinku, ona się nigdy nie kończy. Nawet jeżeli jesteś już na jakimś etapie, na jakimś poziomie, jeżeli masz talent, jeżeli po prostu świetnie ci idzie, to nigdy nie możesz przestać po prostu lecieć dalej.
Mhm.
Musisz cały czas po prostu się doskonalić.
Ale dlaczego, wiesz, tak jak...
Bo jak się nie rozwijasz, to się cofasz.
Tak, ale ja też myślę o czymś takim, że to jest w ogóle po pierwsze, że jakby człowiek osiąga według nas jakiś poziom spełnienia i jakby teraz czytam nawet książkę właśnie Tony'ego Robbinsa i on właśnie mówi, dlaczego ludzie, którzy przechodzą na emeryturę w ciągu 2-3 lat na przykład umierają albo zaczynają chorować, bo nie mają po co po prostu, no do niczego już nie dążą, no zakończyli już swoje życie zawodowe, więc i to jest może odpowiedź na pytanie, dlaczego nasza babcia w wieku 85 lat nadal pracuje.
Więc to jest po pierwsze, że jakby to ten rozwój i cały czas praca nad sobą daje po prostu takie autentyczne, prawdziwe poczucie szczęścia i spełnienia człowiekowi, ale
I bycia potrzebnym w ogóle, nie?
no tak. A druga rzecz, która mi się zanotowałam sobie, jak to czytałaś, to przypomina mi się właśnie rozmowa z Kobe Bryantem, wywiad z nim i on właśnie zapytany, dlaczego jakby tak obsesyjnie w ogóle do tej koszykówki podchodzi, te jego niesamowite w ogóle treningi, to zaangażowanie, to wszystko. A on mówi, to jest po prostu miłość do gry. I właśnie to jest też, mi się wydaje, ważne, czy ty pracujesz właśnie i tylko myślisz o tych pieniądzach, o tych jakby dobrach, które płyną z tego twojego statusu zawodowego i to jest twoją główną jakby motywacją do pracy, to co te pieniądze ci dają, czy właśnie to, co możesz ty wnieść właśnie do gry, do świata, wiesz, dla innych ludzi, nie?
Motywacją. Ale to jest dokładnie też to samo, co mówi Gary Vaynerchuk cały czas.
No.
On przecież jest już po prostu, nie wiem, zakładam, że jego firma już warta miliard około.
Chyba nie jeszcze.
Myślę, że się kręci bardzo blisko.
Nie wiem.
No, w każdym razie on cały czas powtarza, że on kocha proces, że to jemu nie chodzi o zdobycie tego celu tak naprawdę, tylko o zdobywanie.
Mhm. O zdobywanie go.
Ale też tutaj myślę ma to taki sens, że żeby nigdy nie wpaść też w pułapkę takiego, nie wiem, takiego super samozadowolenia na zasadzie, że okej, jestem już na szczycie, to tam jest fajnie, bezpiecznie, ja już sobie tu zostanę. Bo to nie będzie tak, że ty tam zostaniesz.
No tak, tak.
Po pierwsze cię ktoś może z niego zrzucić, a po drugie, no to tak jak tu przed chwilą powiedziałyśmy, jak się nie rozwijasz, jak się nie dostosowujesz do zmian, to nawet chodzi, wiecie, o firmy, tak?
Ktoś, kto jest zdeterminowany i
Czy o w ogóle każdą branżę, <laughs> o lekarzy, o wszystko. Jeżeli nie aktualizujesz, jeżeli kiedyś byłeś najlepszy, jeżeli kiedyś byłeś najlepszy przed erą internetu na przykład i zignorowałeś fakt, że ten internet wchodzi, bo ty po prostu masz mnóstwo jakiejś bezpośredniej sprzedaży i zignorowałeś bycie w internecie, to już dawno nie jesteś najlepszy i dawno zostałeś przegoniony przez ludzi, którzy nigdy właśnie nie przestali się rozwijać, nie?
swojej wiedzy.
Czyli to jest dla nas taka lekcja i dla was też taka myśl.
Mhm. Tutaj też Tim Grover właśnie mówił, że Michael Jordan jakby on nie był w stanie, to chyba mówił o Jordanie, mam nadzieję, że nie przekręcę, nie był w stanie być z siebie zadowolony po meczu, nie?
No.
On po prostu schodził i po prostu tylko jakby widział to, co było. Zresztą Myślę, że Kobe Bryant był po prostu bardzo podobny. Zawsze dla nich było coś po prostu do poprawy.
Ale też tutaj, to wiedziałam, że tak będzie, że to po prostu jak zaczniemy, to będziemy płynąć, ale też taka myśl jest, którą wczoraj przeczytałam właśnie, że na przykład Michael Jordan, jak jego praca nie kończyła się po prostu z końcem meczu.
Tak.
On dopiero jak wchodził do pokoju, tak, to dopiero wtedy kończył bycie Michaelem Jordanem, koszykarzem.
Do domu, tak.
On traktował, i zresztą Kobe Bryant było dokładnie to samo tam napisane o nim, że na przykład kiedy miał kontuzję, to on nie przyszedł w jakichś ocieplaczach w dresie po prostu sobie posiedzieć na trybunach, tylko on przyszedł po prostu w najlepszym garniaku z notatnikiem i tak, co się dzieje.
Tak, tak. Tak, tak. Bo był profesjonalistą. Tak. I bacznie obserwował mecz i robił notatki, nie?
Czyli to też jest właśnie takie dla nas taka lekcja, żeby, i to my nawet o tym rozmawiałyśmy jakiś czas temu, żeby nasze życie odzwierciedlało, każdy ruch, każda rozmowa, właśnie odzwierciedlało to, co dla nas jest ważne i do czego dążymy.
Mhm. Mhm.
A jeszcze <laughs> oglądałam wywiad z Kobim, który zresztą poleciłaś. On tam powiedział, że kiedy on postanowił, że jego celem będzie zostanie najlepszym koszykarzem, jakim może zostać, to wszystko, co obejrzał, wszystko, co przeczytał, każda osoba, z którą rozmawiał, miała być źródłem informacji właśnie jak może się to wydarzyć.
Mhm. A. Odpowiedzią. Mhm.
I właśnie powiedział, że wtedy, kiedy tak podchodzisz do tego życia i do tego celu, to cały świat nagle jest po prostu twoją biblioteką, z której możesz korzystać. I my jakby też to na własnej skórze doświadczyłyśmy, że kiedy szukałyśmy jakiejś odpowiedzi, ale tak naprawdę całą sobą, to po prostu każda rozmowa z kimkolwiek na ulicy, gdzieś z jakimś znajomym, przypadkowa bądź nie, okazywała się właśnie taką kolejną malutką cegiełką w stronę tego celu.
Doświadczyłyśmy.
Także
A tak, a ja właśnie zaczęłam tą myśl przy poprzednim materiale, gdzie właśnie ta książka tak naprawdę dobitnie mi osobiście pokazała, że jak jeszcze wiele rzeczy właśnie możemy poprawić w swoim życiu, czy w swoim zachowaniu, podejściu do różnych rzeczy, samodyscyplinie, jakieś cechy charakteru, które niekoniecznie są dobre, a można by je zastąpić właśnie innymi. Więc ta książka na pewno jakby pokazuje to, że nawet jeżeli już jesteś na jakimś wysokim poziomie, to jeszcze do chmur, do tych gwiazd jest bardzo, bardzo długa droga, nie? I to jest na pewno coś, co bardzo z tej książki właśnie biorę, że nie chcę być zadowolona jakby poziomem takim po prostu przeciętnym, że dobrze mi idzie w czymś tam, tylko właśnie tak jak tutaj jest napisane, dobry, świetny, bezkonkurencyjny, że jakby ta bezkonkurencyjność Zawsze powinna być naszym celem, żeby spróbować jej dosięgnąć po prostu. Właśnie Kobe Bryant w tym wywiadzie tam opowiadał, że nie wiem, miał tam, no młody chłopak był i oglądał <laughs> Michaela Jordana i mówi, że niesamowity gościu, na jakim on poziomie w ogóle gra. Czy jestem w stanie, on w ogóle jeszcze wtedy nie grał chyba w koszykówkę i mówi, czy jestem w stanie w ogóle dorównać do tego poziomu. On mówi, przekonajmy się, po prostu sprawdzę to, czy jestem w stanie. No i jakby to zmieniło całkowicie przecież jakby bieg jego życia, to, że on po prostu chciał sprawdzić, czy może być najlepszym po prostu koszykarzem, zawodnikiem właśnie wszechczasów na świecie, czy jaki on miał tam cel. Więc no to na pewno są lekcje z tej książki, które bierzemy dla siebie, no i podajemy dalej Wam. Mamy nadzieję, że ta książka jest naprawdę bogata w takie drobne historie, które są już lekcją i naprawdę pamiętam, jak oglądałam Marcina Osmana, który o tej książce opowiadał i mówi, kurczę, czytam po 2-3 strony i przerywam, bo po prostu tyle tam jest mięsa, rzeczy do przemyślenia. Więc no to jest tego typu książka, że po prostu czytasz ją jednym tchem i normalnie ona cię tam tak bombarduje, że nie nadążasz tego wszystkiego przetrawić.
Ale tak, ale też właśnie trzeba mieć chyba, czytając ją właśnie cały czas na uwadze coś takiego, bo ona rzeczywiście mówi o najlepszych zawodnikach na świecie, tak?
Mhm.
Czyli no coś, co jakby ten tytuł może mieć garstka osób, tak, na świecie. Ale żeby właśnie spróbować to wszystko, tą nieustępliwość, tą bezkonkurencyjność przełożyć na co dzień.
Na co dzień.
Bo to nie jest tak, że nie wiem, kurier nie może być świetny.
Jak nie jestem koszykarzem, tak, tak.
I tu właśnie pierwsze strony tej książki, one były dla mnie chyba najważniejsze, bym musiała powiedzieć w sumie.
Aha.
Bo tutaj na pierwszych stronach tej książki jest powiedziane, że nieustępliwy, dobra, to był Michael Jordan, to był Kobe Bryant, ale nieustępliwym jest kierowca autobusu, który po prostu dokładnie zna swoich pasażerów, dokładnie wie, gdzie oni wysiadają. Czyli szukanie tego sposobu na bycie najlepszym w tym, co się robi, niezależnie co to jest.
W swojej działce.
I przypomina mi się historia z grudnia, to już jest ostatnie, co powiem. Jak zamówiłam prezent dla moich rodziców na święta, no wiecie, no to było ważne dla mnie, żeby ten prezent dotarł cały i tak dalej, i tak dalej, zwłaszcza, że no niestety robiłam to dość późno, na ostatnią chwilę i te prezenty miały przyjść do domu rodzinnego do moich rodziców. I wyobraźcie sobie, że kurier, który przywiózł te prezenty, nie zadzwonił do mnie, nie dostałam żadnej informacji, że on tego dnia przyjdzie, więc po pierwsze w ogóle nie miałam opcji zawiadomić na przykład rodziców, że o tej i o tej godzinie muszą być w domu.
Słuchajcie, on nawet nie wszedł na podwórko, nie zapukał, nie zadzwonił, po prostu powiesił mój prezent dla rodziców na bramie i pies moich rodziców go po prostu rozszarpał w drobny mak. I dokładnie sobie miałam wtedy taką refleksję, że kurczę, niezależnie co robisz, po prostu nie rób tego tak miernie, nie?
Na odwal się, tak.
No, takie mamy lekcje.
I będzie jeszcze na pewno jedno wideo, więc do zobaczenia.
Do zobaczenia.